Teraz jeszcze ostatni głos, który przygotowaliśmy, taki nasz, rodziców. Poproszę Dariusza Krawczaka o przedstawienie swojego punktu widzenia jako ojca dziecka urodzonego z in vitro.
Ja tak postaram się w miarę szybko na koniec po tych ważnych wystąpieniach przedmówców. Szanowni Państwo, trzy lata temu stała w tym miejscu moja żona, będąca wtedy w szóstym tygodniu ciąży i, i mówiąca o tym, co czuła, kiedy nad jej głową przetaczała się bitwa o ustawę dotyczącą zapłodnienia in vitro. Dziś postanowiłem do niej dołączyć, bo sześciotygodniowa ciąża, o której wtedy opowiadała, skończyła się w październiku i ma, w tej, i ma na imię Franek. Jestem ojcem dziecka urodzonego dzięki in vitro i już w chwili mówienia tych słów mam w sobie wielki sprzeciw wobec takiej etykiety, bo nie spotkałem się nigdy z ojcem mówiącym o swoim dziecku. Jestem tatą Jasia poczętego w naszej sypialni w marcowy wieczór. I tutaj pozwolę sobie taką na małą dygresję, bo to jest po prostu rzecz niespotykana. Zdarzyło mi się występować w jakiejś telewizji i w pierwszych słowach dziennikarz zapytał, oczywiście to była jakaś telewizja śniadaniowa, zapytał, jak to być jest, ojc, być jest, jest być ojcem dziecka z próbówki. Zapytałem się, jak to być jest, jak jest być ojcem dziecka z pochwy albo z macicy, no, z penisa. Nie bardzo, nie bardzo mogę to pojąć. Też mi nie potrafię odpowiedzieć, jak to jest być, także myślę, że pewnie jest tak samo. Mojego syna określa wiele zdań i sytuacji. Jest gadatliwym dwulatkiem. Nie lubi bajki o czerwonym kapturku, bo zjada w niej babcię, czemu Franek stanowczo się sprzeciwia. Jego idolem jest starszy brat. Najchętniej zjada zupę pomidorową i placki z jabłkami. Codziennie rano budzi mnie oświadczeniem. Wstajemy, tatuś, a potem się do mnie przytula. Dlaczego więc ten mały, wspaniały człowiek miałby być określany metodą swego poczęcia? Co, te, co ten fakt o nim właściwie mówi? O jego zainteresowaniach, smutkach, radościach, o jego osobowości. Jednak żyję w kraju, w którym coraz częściej słyszę, że niesłychanie ważne jest, w jaki sposób przyszedł do naszej rodziny. Setki ludzi przyglądają się pod lupą jego godności i wydają werdykt poczęty niegodnie. Snują opowieści o pomordowanych braciach i siostrach, nazywają mnie reproduktorem, a mojego syna dzieckiem zamówionym przy ladzie sklepowej. Mam więc do wyboru udawać, że tego nie słyszę i jestem ponad te haniebne komentarze, albo powiedzieć publicznie, wierzę, że jako reprezentant wielu polskich ojców dosyć. Jestem tu właśnie z tego powodu. Jako rodzic nie jestem winien mojemu synowi nic poza miłością, odpowiedzialnością i zapewnieniem mu bezpieczeństwa. Każdy rodzic może powiedzieć o sobie to samo. Jednak jako polski rodzic, który musiał przejść długie lata leczenia niepłodności i doświadczyć wielu porażek i bolesnych diagnoz, chcę i muszę dziś powiedzieć Frankowi coś więcej. Jestem z nas dumny.
Byłeś wyczekiwany z największą miłością. Zmieniłeś moje życie na lepsze i nigdy nie pozwolę, aby z tego powodu ktoś upokarzał cię swoją ignorancją lub okrucieństwem. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, abyś nigdy nie ucierpiał z powodu mojej choroby, yy, choćbym miał walczyć o to samotnie. To jest moje non possumus, które chcę powiedzieć publicznie i głośno w odpowiedzi na słowa biskupa Pieronka, obrażającego nas porównaniem do realizacji idei Frankensteina. To jest mój głos komentujący słowa biskupa Nowaka, który mówi o tobie, synku, że przyszedłeś na świat w wyniku morderstwa i manipulacji, a twoje poczęcie było niegodne. Chciałbym też, aby te słowa usłyszała pani Joanna Bątkiewicz-Brożek, pisząca w Gościu Niedzielnym o tym, że do polskich poradni genetycznych zgłaszają się dzieci z in vitro, które umrą w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że ta ilość chrześcijańskiej troski o naszą rodzinę i twoją godność nie popchnie nas kiedyś do decyzji o emigracji, bo, na, bo taki nadmiar miłości i zainteresowania ze strony miłosiernych rodaków może nam w końcu zaszkodzić. A ja przecież chciałbym, abyś wychowywał się w swoim kraju i abyś nigdy nie wstydził się tego, że urodziliśmy cię właśnie tutaj, w Polsce. Chcę, aby polskie prawo chroniło twoje dobro i godność, tak samo jak obiecuję to każdemu innemu dziecku. Chcę, aby politycy walczący o życie poczęte zainteresowali się wreszcie nienawiścią kierowaną wobec życia już urodzonego. Jest mi właściwie wstyd, że moje non possumus brzmi dziś samotnie i jest pojedynczym głosem. Choć wszyscy politycy i osoby publiczne słyszeli słowa o Frankensteinie, o morderstwach, o porównaniu in vitro do aborcji i o nieludzkich metodach rozmnażania człowieka. Jednak tak się składa, że dotąd nie dołączyli do mojego non possumus i chciałbym to dziś usłyszeć od nich. Dlaczego tego nie zrobili? Czy uważają, że dzieci niepłodnych rodziców są pozbawione wrażliwości i emocji, że należy im się mniejsza ochrona lub zgoła jej brak, że stanowią własność publiczną, wobec której można posłużyć się dowolnym porównaniem i wypowiedzieć każde okrutne słowo, ponieważ wyższe dobro uzasadnia krzywdę pojedynczego dziecka? Granice słownej przyzwoitości zostały w Polsce zniesione wobec tematu zapłodnienia in vitro i choroby, jaką jest niepłodność. Dzieje się to za powszechnym przyzwoleniem większości. Wiemy, że nie wolno obrażać uczuć religijnych, uczuć mniejszości narodowych, że agresja słowna jest formą przemocy, a na to nie ma w debacie publicznej przyzwolenia. Są to prawdy, prawdy oczywiste. Chciałbym więc powiedzieć, co w związku z tym czuję jako człowiek i ojciec. Siedem lat temu znalazłem się w niewłaściwym miejscu szeregu statystycznego jako mężczyzna, u którego natura, los i organizm, ich organizm dają zdrowie. Przepraszam bardzo. I, i, w niewłaściwym miejscu szeregu statystycznego jako mężczyzna, u którego lekarze zdiagnozowali niepłodność. Nie miałem tego szczęścia, jakie sześć par na dziesięć, którym natura, los i, i ich organizm dają zdrowie. Stanąłem więc w innym miejscu szeregu, obok czterech par z dziesięciu, którym natura, los i ich organizmy postawiły przeszkody w byciu rodzicami w sposób niewymagający leczenia. Siedem lat temu smuciło mnie to, wywoływało poczucie krzywdy i niesprawiedliwości, czułem się niepełnowartościowy. Jednak gdybym nie znalazł się w tym szeregu, nie miałbym dziś ciebie.
Dziś masz dwa lata i okazuje się, że są inne niesprawiedliwe szeregi statystyczne, inne niż niepłodność. Jednak w odróżnieniu od niepłodności, która jest niezawinioną losową chorobą i może dotknąć każdego człowieka, nasz obecny szereg stworzyli ludzie i, i ustawiają w nim naszą rodzinę. Ci sami ludzie często mówią o dobru, szacunku i miłości, protestują głośno przeciwko agresji i nie zgadzają się na słowną przemoc, co nie przeszkadza im stosować tej samej słownej przemocy wobec naszej rodziny. Pragnąłbym Ci powiedzieć, synku, że spotka się to ze społecznym sprzeciwem, że wszyscy są oburzeni i będą nam pomagać w obronie naszej rodziny. Gdyż dorośli nie pozwolą na to, aby dosięgły Ci nienawistne słowa, krzywdzące porównania, wygłaszane publicznie kłamstwa o Twoim zdrowiu, przeszłości i przyszłości. Jednak nie mogę Ci tego powiedzieć, bo wielu ludzi powołanych do tego, aby nas ochraniać i aby przestrzegać zasad szacunku i uczciwości w, de w debacie publicznej, nie chce reagować i woli udawać, że nie widzi tej sytuacji. Część z nich zapewne przyzwyczaiła się do tego, że choć uczuciom religijnym, uczuciom mniejszości narodowych, uczuciom rozmaitych grup społecznych szacunek należy się w sposób oczywisty, to w naszym szeregu obowiązują inne prawa. Można sobie pozwalać na więcej, a słowną przemoc zawsze da się uzasadnić wyższym celem, wyższym dobrem i wyższą racją. Gdybym jednak nie wierzył, że nie da się tego zmienić, nie stałbym dzisiaj tutaj, gdzie stoję. Mimo wszystko wierzę, że będziesz dorastał w kraju, w którym prawo będzie skutecznie ochraniało dobro osobiste wszystkich dzieci, bez względu na sposób ich poczęcia, w którym żadna choroba nie będzie powodem do szykan, złośliwych komentarzy i łamania zasad przyzwoitości w debacie. Wierzę, że tym krajem będzie Polska. Wierzę w to, mój synku.